W tym wideo pokażę Ci, jak możesz rozwiązać problem, gdy aparat w Twoim iPhonie wyświetla się całkowicie na czarno, czyli nie działa prawidłowo. Zanim zaczniemy, jeśli chcesz odkryć ukrytą funkcję, którą ma Twój iPhone, po obejrzeniu filmu sprawdź opis. Jeśli za każdym razem, gdy otwierasz aparat w iPhonie, widzisz tylko czarny ekran i nic nie działa, sprawdzimy kilka możliwości. Pierwsza to całkowite zamknięcie aplikacji. Aby zamknąć aplikację całkowicie, przesuń palcem od dołu ekranu ku górze, aż pojawią się okna otwartych aplikacji. Znajdź okno aparatu i unieś je w górę, tak aby zniknęło z ekranu, to spowoduje jego pełne zamknięcie. Potem otwórz aplikację ponownie i sprawdź, czy problem został rozwiązany. Jeśli problem nie zniknął, sprawdź drugą możliwość. Jeżeli problem występuje tylko w konkretnej aplikacji korzystającej z aparatu, np. Snapchat, Instagram itp., sprawdź, czy ta aplikacja ma pozwolenie na użycie aparatu. Otwórz ustawienia i przejdź do sekcji Prywatność i bezpieczeństwo. Następnie stuknij aparat i sprawdź, czy aplikacja, z której korzystasz, ma przełącznik w pozycji zielonej. Jeśli nie, dotknij przełącznika, aby go włączyć, wtedy ta aplikacja będzie mogła korzystać z aparatu. Jeżeli żadna z tych dwóch metod nie rozwiązała problemu, pozostaje wymusić ponowne uruchomienie urządzenia. To proste, to kombinacja przycisków zależna od modelu iPhone A, który posiadasz. Polecam wyszukać w Google wymuszone ponowne uruchomienie i dodać model iPhone A, znajdziesz filmy i obrazki pokazujące krok po kroku, jak to zrobić. Na niektórych iPhone'ach procedura to głośność w górę, głośność w dół, a potem przytrzymanie przycisku zasilania. W innych głośność w dół plus przycisk zasilania. Sprawdź dokładnie dla swojego modelu i wykonaj ten restart. To trzecia alternatywa. Jeśli chcesz odkrywać codziennie ukrytą funkcję Twojego iPhone A, każdego dnia wyjaśniamy jedną w prostych krokach. Aby ją otrzymywać na e-mail, jest to całkowicie darmowe, link znajdziesz w opisie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego wideo.